Mamy polecenie uprość wyrażenia. I co my tu mamy? W liczniku mamy 14a plus 8, kreska ułamkowa w mianowniku 2. Wiemy, że kreska ułamkowa zastępuje dzielenie, czyli możemy tutaj zapisać to w ten sposób. 14a dodać 8 i zamiast kreski ułamkowej napiszemy sobie podzielić przez 2. A zatem będziemy licznik dzielić przez 2, czyli przez mianownik. Jak to zrobimy? 14 musimy podzielić najpierw przez 2. 14 podzielić na 2 będzie 7 oczywiście a, a następnie 8 podzielimy na 2. Patrzymy, tu jest dodać, a zatem 8 podzielić na 2, 4. Czyli wyjdzie nam wyrażenie 7a plus 4. Kolejny przykład zapiszemy bardzo podobnie, a zatem w nawiasie licznik 24p minus 8 i to podzielimy przez mianownik, czyli przez 4. I znowu każdy wyraz tej sumy będziemy dzielić przez 4. 24 podzielić na 4 to jest 6, oczywiście p. Odjąć, bo tu mamy minus, 8 podzielić na 4 teraz to jest 2, a zatem wyszło 6p minus 2. Kolejny przykład, bardzo podobnie zrobimy, czyli licznik znowu w postaci sumy zapiszemy w nawiasie. 30x odjąć 5y i odjąć 25 podzielimy przez 5. Każdy element sumy dzielimy przez 5. 30 podzielić na 5 to mamy 6, oczywiście x. Teraz minus 5y podzielić na 5 to będzie minus 1y, można napisać minus y. I minus 25 podzielić na 5 to będzie minus 5. Czyli najpierw dzieliliśmy to przez 5, potem minus y przez 5 i na końcu minus 25 dzieliliśmy przez 5. I ostatni przykład. To się równa i też licznik zapiszemy w nawiasie jako sumę minus 8m kwadrat minus 4m plus 12 i dzielimy to przez minus 4. To się równa. Teraz zobaczcie, ta liczba ujemna przez tą liczbę ujemną da mi dodatnią. 8 podzielić na 4 będzie 2m do drugiej. Minus 4 podzielić na minus 4 to będzie plus 1, oczywiście 1m.
I ostatnia, 12 podzielić na minus 4, to nam wyjdzie minus 3. Zapisujcie to w ten sposób, bo często Was kusi skracanie i niekoniecznie ono jest poprawne. Radzę w ten sposób.